Tak, dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale HDGP Michał Fus, Zioła dla gołębi. I tak, fajna sprawa, fajna sytuacja się wydarzyła, moi drodzy. Dużo gołębi się straciło. Ostatnio na ostatnim filmie wspominałem, że trochę gołębi mi odleciało. <laughs> Natomiast okazało się, że jest wielki powrót. Wielki powrót, ale <laughs> też nieprzyjemna sytuacja, ponieważ jeden gołąb przyleciał rozpruty na wolu przez jastrzębia. Ogólnie było 33 gołębie, teraz jest ich tutaj 38 bodajże. Także taka sytuacja. Niesprzątane, nie przerażajcie się tym, korzeń już wydziubany. Możecie zobaczyć, jak ostatnio na ostatnim odcinku wrzuciłem taki wielki korzeń. Teraz została tylko taka grudka ziemi, czyli to wszystko fajnie wydziubały gołąbki. I tak to teraz tu, moi drodzy, wygląda. Otworzyłem już im wylot. Pogoda dzisiaj była niezbyt przyjemna, niezbyt przyjazna, ponieważ padał deszcz. Natomiast już teraz troszkę przestało padać. Otworzyłem gołąbkom wylot i czekam, aż sobie wyfruną. U mnie teraz jest tak, że najpierw gołębie jedzą, później dopiero latają. Tam dwa poseski małe od pupili domagają się jedzenia. I tak to wygląda. I fajnie się stało, ponieważ miałem jednego rudego gołębia, który się ostał, natomiast jego brat prawdopodobnie gdzieś tu jest, tu chyba, wrócił, moi drodzy, z oblotu. Także, no i oczywiście kilka dni tych gołębi nie było, także tak to wygląda. Możemy teraz sobie zobaczyć, jak gołąbki sobie już wylatują. Te, które pojadły, oczywiście już wyskakują i fajnie, fajnie sobie wylatują. <clears throat> Jak widzicie, jest bardzo, bardzo dobra kondycja tych gołębi, pomimo tego, że dostają takie, jak to się mówi po śląsku, masne jedzenie, czyli bardzo dużo kukurydzy, bardzo dużo pszenicy, groch jest tam jeszcze w tej karmie, więc po prostu jest to takie jedzenie dosyć tłuste. Gołębie są naprawdę wypasione, ale latają fajnie i po wylocie z gołębnika gołąbki odchodzą na oblot, czasem nawet na 2-3 godziny lub nawet na cały dzień. Ostatnio było tak, że wyleciały i po prostu przyszły dopiero wieczorem. Jakaś część przyszła wcześniej, natomiast jakaś część gołębi przyleciała dopiero wieczorem.
W rozpłodzie nic się nie zmienia. Mamy tu prawdopodobnie jakieś oznaki salmonelozy, prawdopodobnie u młodych. Tam jest młody, który nie domaga na nogi. Prawdopodobnie będzie to młody do usunięcia. Z tego gołębnika nie udało mi się uchować żadnych gołębi. Była tu jakaś masakra związana właśnie z tą salmonelozą prawdopodobnie, aczkolwiek nie jestem 100% pewny, nie jestem jakimś weterynarzem, nie będę przesądzał. W każdym razie młode miały problem z chodzeniem. Tak to wygląda. A powrót tych młodych, które powróciły, cieszy mnie bardzo. I jeden gołąbek wrócił rozpruty. Zawsze się jakaś świnia rozpruje i później są problemy. <laughs> To taki cytat bodajże z filmu. Chyba Symetria, o ile się nie mylę. Dlatego też tak ten film został zatytułowany. Ja tego gołębia spróbuję tutaj wychwycić. Natomiast to był ciemno nakrapiany ptak, ciemno nakrapiany gołąbek, ale widzę, że go tutaj nie ma nigdzie. Może już by wyfrunął sobie. Nie było to tak drastyczne, moi drodzy, ale jednak. No i nic na to nie umiemy poradzić. Mewka została. Był to gołąb pożądany przez hodowców do zakupu, ale jakoś na razie nikt się na niego nie kwapi. Ja nie wysyłam gołębi. Przed chwilą miałem telefon od hodowcy, który chciał zakupić gołębie. Niestety ja powiedziałem, że nie wysyłam gołębi, bo nie będę się męczył z jakimiś klatkami, nie będę kombinował klatek plastikowych, <clears throat> kupował i tak dalej, i tak dalej. Jest to strata czasu dla mnie i w ogóle bardzo słaby zysk, więc po prostu wolę sobie odpocząć, a wolę zrobić więcej szycht w robocie, niż zajmować się sprzedażą gołębi, która jest nieefektywna i nie przynosi zbyt dużych, jakichś kolosalnych zysków. Jest to bez sensu. Nie będę się dzielił gołębiami, o których również i też opinia o moich gołębiach jest różna, więc po prostu nie będę tego robił. Nie interesuje mnie to. W każdym razie gołębie będą latać sobie i jedynie co to jest do sprzedania. Cały rozpłód, moi drodzy, tych gołębi. Tutaj cały rozpłód mam do sprzedania, ale prawdopodobnie ten rozpłód, moi drodzy, weźmie ode mnie Dominik Pudzianowski, mój wspólnik w temacie inwestycyjnym, rozwoju inwestycyjnego mojej hodowli, integracyjno-inwestycyjny W tym temacie. Także jestem już z nim zgadany. Wczoraj z nim rozmawiałem. Prawdopodobnie będzie tak, że te gołębie właśnie weźmie ode mnie Dominik Pudzianowski. Nie przestraszcie się, naprawdę jest bałagan. Nie sprzątałem ostatnio, miałem też tu takie ceregiele. To jest inny temat, którego tutaj nie będę na filmie poruszał. Natomiast o, tutaj mamy kolejnego młodego, fajnego gołąbka po tym moim Steam Brzozowscy, po tych gołębkach jest następny fajny gołąbek. Wychodzą takie pstre, niebieskie, ciemne takie. Mają maść taką bardzo fajną, taką jakby ala szali, coś takiego. Bardzo fajnie rośnie. Tutaj te gołębie, muszę Wam powiedzieć właśnie odnośnie tego gołębnika tutaj lotowego. Te gołębie tutaj bardzo ładnie rosną i bardzo ładnie się tu rozwijają. Tutaj doglądam jeszcze jakiś jajek. Tu są jeszcze dwa jajuszka. Nawet nie sprawdzałem, czy są zalężone. Prawdopodobnie są zalężone. U góry gołębie miały miskę, ale do tej miski, moi drodzy, się nie zniosły, tylko zrobiły sobie tutaj prowizoryczne gniazdo, które widzicie w tej celce i tutaj się po prostu zniosły. Jak widać, gołębie wolą naturę. No oczywiście, jeżeli złożona miska, to w tej misce oczywiście gołąb złoży jaja, ale jak widzicie, bardziej wolą naturalne siedlisko, czyli naturalne gniazdo. Tutaj jest mój kochany 3420, ten Jansenik z tych rudych gołąbków, z tych takich, nie wiem jak to się nazywa ten kolor, jakiś taki dziwny kolor, taka nazwa, ja tego nie umiem zapamiętać nigdy. Natomiast tu jest, siedzi sobie na jajeczkach, jest to bardzo przyjazny gołąbek, lubi sobie ze mną pogadać zawsze, na rączki przyjdzie, bardzo kochany gołąb. <clears throat> No i tak to, moi drodzy, wygląda. Będę tutaj sprzątał, natomiast nie dzisiaj, na pewno jutro. Dzisiaj mam też sprawy związane z opłatami. Muszę jechać, porobić opłaty, przerejestrować samochód jeszcze, takie tam różne drobnostki. To muszę wszystko porobić, podopinać i wtedy będę myślał, co dalej. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałem, fajny, fajny ten przylot tych młodych gołębi. O, teraz tam widzę, że chodzą u góry. Jakaś część tych gołąbków. To nie są wszystkie na pewno. Zauważyłem, że jest kilka gołębi, około z 10 sztuk, 10 sztuk gołąbków takich, które Bardzo fajnie, bardzo fajnie mi, bardzo ładnie mi właśnie odchodzą, bardzo ładnie trenują, szybkie są i tak dalej. Zawsze wyłoni się jakaś grupa tych gołębi takich wybitnych. Oczywiście to jest kwestia tego, że ja mówię to, jak one się zachowują na oblocie, natomiast sposobności lotowania chyba nie będę miał, bo nie będę lotował gołębiami. Odpada to całkowicie. A tu jest ten gołąbek, o którym wspomniałem, który się rozpruł. Jego jeszcze to bardzo, bardzo boli. Jak widzicie, i to jest gołąb, którego nie było. Bodajże tydzień. Te gołębie się straciły. Po tygodniu dopiero przyszły. Widzicie, ten gołąbek ma tutaj tą ranę. No ja spróbuję go wyłapać. Zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli się uda. O ile mi nie ucieknie teraz na dwór, bo już widzę, że się przymierza. Może mi się go uda tutaj schwytać. Tak, malutki, nie bój się, nie bój. Zaraz to tu poglądamy. No nie jest to jakieś takie tragiczne. Zrobił się taki strupek tutaj. O, ale ładnie się to zagoiło, widzę. O, dobra. No, pięknie się to goi. Oczywiście on będzie miał problemy z lataniem ze względu na to, że jego to boli. Ale mu się to dosyć fajnie zagoiło. Teraz tam taki strupek urwałem. Będzie jeszcze trochę krwawił. Zaraz mu to spsikam oktaniseptem. Jeszcze zanim będzie chciał wyfrunąć czy coś, bo już zaczyna tam powolutku krwawić, to mu tam troszkę zerwałem. Zaraz przyniosę oktanisept. Zaraz przyniosę oktanisept w żelu i zaraz mu to ładnie tutaj zdezynfekujemy. Także oglądajcie sobie tutaj na kamerze, jak go złapię. Ja go złapię, postaram się złapać. Tak, moi drodzy. Tu mam taki środek. To jest taki w żelu do dezynfekcji. Zaraz mu to wysmarujemy. Chodź, malutki, nie bój się. Chodź, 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 chodź. Chodź, nie bój, nie bój, nie bój, nie bój, nie bój, nie bój się. Tak. Teraz to tu stoi, to tak tego. O, tak jest. Widzisz, jak ładnie. Tu ci to tak fajnie posmarujemy. Tak to wygląda, moi drodzy. Widzicie, tu miał taki strupek, tu mu to zerwałem.
Ale został posmarowany takim żelem do dezynfekcji. W zasadzie to jest taki żel do dezynfekcji rąk, ale on jest na spirytusie, on bardzo fajnie odkaża. To tak jak w dobie pandemii były takie różne żele, to zostało mu to posmarowane. To też nie będzie kusić jakiegoś jastrzębia, bo ten zapach będzie odstraszał, myślę, ale ta rana się zagoiła bardzo fajnie, tam było rozprute wole, bardzo, bardzo mocno rozprute wole, które spowodowało, że po prostu nawet ziarno wylatywało ze środka. Ja nie chciałem tego szyć, nie jestem jakimś chirurgiem, chociaż robiłem to nie pierwszy raz, nie ostatni chyba, myślę. Natomiast ja sobie umyję ręce, przepraszam Was, że tak chaotycznie to dzisiaj wszystko wygląda. Ja sobie tu umyję ręce w basenie. Mam tu basen, do którym się kąpały dzieciaki, natomiast teraz dzieciaków nie ma. Woda będzie zmieniona. I tak to, moi drodzy, tutaj wygląda. Tak jak powiedziałem, gołąbek ten był strasznie rozpruty. Z tego wola wysypywało się ziarno i po prostu teraz mu się to fajnie zagoiło i gołąbek już powoli będzie wychodził, będzie latał. Te gołębie, które zostały odsadzone teraz z drugiego lęgu, z trzeciego, już też powoli sobie wychodzą. Mianowicie mewka, tam z tyłu ten rudzielec mały, tu jest nakrapiany z gołębi Brakhus. O, z tych Brakhusów mam tutaj takiego ładnego nakrapianego młodzika, ten tutaj bardzo ładny gołąbek. No i na dole jest płowy gołąbek po perełce, który też został niedawno odsadzony i już fajnie je sam. No i tam mamy te młódeczki małe, które tak piszą. No i powoli się to wszystko tutaj klaruje, układa i tak dalej. O, tu mamy właśnie po tym właśnie wanlunku, przepraszam, po tym moim olbrzymku z Team Brzozowscy takie gołębie wychodzą, takie ładne pstre. One mają taką ciemny taki kolor, ten niebieski, który ma być niebieskim kolorem, jest takim ciemnym kolorem. I tak to właśnie tutaj wygląda. Dobra, nie będziemy ich tu płoszyć, bo widzę, że się stresują. Zamkniemy to tutaj. O, statko przyszło. Jest ich tutaj ze 30 spokojnie lata. Ja tutaj pozwolę sobie pozamykać, albo ja to zrobię później, jak zakończę nagrywanie. Tak to wygląda. O, widzicie, mewka już sobie wyszła na dach. Mewka już bardzo ładnie lata. Bardzo ładnie się na oblocie zachowuje. Lata już regularnie. Robi oblot fajny naokoło gołębnika, także jest to fajne.
Wszystko. Czarny gołąbek przyszedł teraz, mulemansik mój. Straciła mu się samiczka. Nie wiem, co się stało. Prawdopodobnie był to atak jastrzębia udany, bo tego gołębia nie mam. Więc gołąbek jest bez partnerki. Natomiast mam jednego czarnego i jest też oczywiście, o widzicie, moja mała. To będzie prawdopodobnie chyba samiczka, ta mewka, i prawdopodobnie zrobię tak, że na jesień te gołębie wszystkie przerzucę tu, a czarnego na inbred sparuję z własną córką. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałbym tą linię utrzymać, więc chciałbym to chować w inbredzie i zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Nawet się to fajnie zrymowało. Mela pojadła, kota leży sobie w trawie. No dzisiaj jakoś słabo te latanie im idzie. Siedziały chyba ze 3 dni w gołębniku. Z tego względu, że właśnie przyszły te zagubione gołębie i ja ich nie chciałem tak od razu wypuszczać. Były bardzo strasznie zmordowane, zmaltretowane te ptaki. Leżały prawdopodobnie, <laughs> nieprawdopodobnie, ale na pewno leżały gdzieś około 2 dni na ziemi. Takie wychudzone, wymordowane, więc po prostu 3 dni czy 4 dni nie były wypuszczane. Dzisiaj potem po tej przerwie te gołębie wypuściłem. Jak widzicie, one tutaj sobie już teraz przyszły z oblotu. Nie latały dzisiaj długo, jak widzę. Wypuszczone, widzieliście. Nie wiem, ile to trwało, może z 10 minut. No jest dzisiaj też strasznie parno. Ja stoję i się pocę, więc może to być też ta przyczyna. Oczywiście <laughs> zawsze co mnie bardzo irytuje, jest sugestia, że gołębie, które nie latają, są chore. Natomiast ja jakiejś choroby u nich absolutnie nie widzę. Dla mnie gołąb chory, który jest chory, to już chyba faktycznie tak jak ten młody tam leży na ziemi i nie domaga. <clears throat> Natomiast jak lata i wszystko i je i ma apetyt, to według mnie to nie jest gołąb w ogóle wcale chory. No ale ja tam się na tym nie znam, jestem tylko amatorem. Ci, co fachowo hodują gołębie i tak dalej, mają wyniki w lotach dobre, to oni tam wiedzą swoje. Ja natomiast się tak na tym za bardzo nie skupiam. W każdym razie cieszę się z tego, że zostały mi dwa płowe gołąbki po tej mojej perełce. Będzie to fajny, że tak powiem, materiał do kolejnej hodowli i z którego będę chciał pociągnąć znowu kolejne młode. Teraz już bardziej będę skupiał uwagę bardziej na kolor tych gołębi niż na jakieś osiągnięcia oczywiście lotowe. Bo stado, które lata kolorowe jest, wygląda bardzo ładnie. To mi się podoba i tak w tą stronę będę chciał iść. Natomiast rdzenne linie Brickoaksów i tych wszystkich gołębi, brakhuisów, które tu mam, i tych gołębi Ardenberg Morsnowski, te gołębie tutaj będą oczywiście chowane tak, jak będą chowane.
Natomiast ten rozpłód, moi drodzy, tak jak powiedziałem, będzie do wydania i będzie to rozpłód wydany prawdopodobnie Dominikowi Pudzianowskiemu, ponieważ z nim jestem zgadany. Ja tutaj jeszcze zapomniałem otworzyć im wolierkę tym gołębiom. Tutaj otwieram dodatkową wolierę. Tu mają miskę do kąpieli, natomiast teraz się tu nie kąpią. Tak jak powiedziałem, jeszcze tutaj zerkniemy na te gołąbki, bo one bardzo ładnie się prezentują. Świecą się dożywione, że tak powiem, nie wiem, ale ładnie, ładnie się prezentują, bardzo ładnie są, świecą się, bardzo ładnie się prezentują te gołębie. Te gołębie tutaj, które tu wszystkie widzicie, jest ich 22 sztuki. Prawdopodobnie wszystkie z tych gołębi zostaną przekazane Dominikowi Pudzianowskiemu. Ja uważam, że jest to przyszłościowy temat. Z Dominikiem mamy też rozpoczęte tematy takie właśnie inwestycyjno, jak to się mówi, integracyjno-inwestycyjne, gdzie prawdopodobnie jeszcze na razie teraz nie mogę nic więcej zdradzić, ale będziemy współpracować i będziemy starać się gołębiami lotować, lotować na wspólnych gołębnikach, lotować po prostu tak, troszkę spróbujemy w ten temat pójść profesjonalnie. Będziemy mieli też kilku mistrzów prawdopodobnie, którzy będą nas instruować, jak to robić rzetelnie, z klasą, żeby miało to ręce i nogi. Na razie więcej nic nie zdradzę, bo też nic na razie nie wiem. Dominik teraz Pudzianowski, jak wiecie, zajął się walkami w MMA. Walczy, ostatnio wygrał bardzo fajną walkę z Obcolem z Piekar Śląskich chyba, czy ze Siemianowic, to był facet. Walka bardzo fajna, szybko, krótko i zwięźle. Został gościu rozpracowany, także bardzo fajne, bardzo fajne widowisko i gratulacje oczywiście za wygraną. Także Dominik już oczywiście, jak wiemy, zarobił pierwsze fajne pieniądze z walki. Szykuje się kolejna walka, prawdopodobnie w sierpniu, z tego co doszły mi słuchy. Oczywiście więcej zdradzać nie mogę, bo nie chciałbym rozsiewać jakichś niepotrzebnych plotek. Przejdziemy jeszcze tutaj w jedno miejsce, żeby tutaj jeszcze pooglądać troszkę te gołąbki z dalsza, jak one tutaj się prezentują. I dzisiejszy film prawdopodobnie zakończę już szybciej. Mam jeszcze kilka tematów, kilka rzeczy do ogarnięcia, dlatego też po prostu <clears throat> nie będę skupiał się dzisiaj za bardzo na tym nagrywaniu tego filmu. Dzisiaj będzie to krótka relacja i moja radość, moi drodzy, moja radość z tego, że gołębie, młode, które straciły się, powróciły i to bardzo mnie cieszy.
Prawdopodobnie była to przyczyna taka, że gdzieś pogonił je jastrząb. One rozpieszły się gdzieś po okolicy, może po prostu nawet gdzieś do jakichś innych miast i tak dalej, i tak dalej. Natomiast fajnie stało się to, że one przywleciały i teraz na ten dzisiejszy dzień gołębi jest 38, bo już je liczyłem. Wczoraj miałem możliwość policzyć je wszystkie dokładnie. Jest ich 38. Tutaj jeszcze jest 39 gołąbek, no i plus 10 gołębi starych. Będzie ich około 50 i taka liczba na mojej hodowli gołębi zostanie, ponieważ, tak jak mówię, rozpłód zostanie wydany w ręce mojego wspólnika Dominika Pudzianowskiego, który zabierze te gołębie do siebie na hodowlę i tam prawdopodobnie od przyszłego roku, być może, jak się uda, nie mówię, nie chcę nic tutaj zapeszać. Fajnie by było, gdybyśmy zaczęli współpracę właśnie w temacie już lotowania, ale takiego już konkretnego, według wskazówek mistrzów, którzy robią to od bardzo, bardzo dawna i nie schodzą, że tak powiem, z pudła i robią czołowe wyniki. Będziemy chcieli tutaj tak to po prostu zrobić. Gołębie, które posiadamy, są bardzo dobre, natomiast nigdy nie było możliwości sprawdzenia tych gołębi i wykazania ich po prostu walorów lotowych na lotach, ponieważ nie znamy się na tym dokładnie, ale wszystko pójdzie w dobrą stronę, wszystko idzie w dobrą stronę i myślę, że już niedługo będzie to wszystko fajnie, fajnie ogarnięte. Tutaj ten niebieski gołąbek z niebieską skówką. Był to gołąb, który przypałętał się do hodowcy oddalonego od mojego gołębnika o 100 km. Hodowca dzwonił do mnie, że ma tego gołębia i jakoś tak to było, że po prostu dzwonił i pytał się, czy co ma z tym gołębiem zrobić. Ja mówię, że jeżeli ten gołąb lata u pana, niech pan sobie go zostawi. Natomiast facet stwierdził, że odjedzie od swojej miejscowości kilkadziesiąt kilometrów, gołębia wypuści. No i stało się jak się stało, gołąbek wrócił do mnie z powrotem na hodowlę. Fajna, fajna sytuacja i świadczy to też, moi drodzy, o tym oczywiście, że gołębie nie są z pierwszej łapanki, tak jak to się mówi, i bardzo ładnie wracają do swojego macierzystego gołębnika, czyli do mnie na hodowlę. I to mnie bardzo cieszy. Tutaj Karolek, gołąbek, który oczywiście został wychowany ręcznie. Jest to gołąbek z takiej mojej samicy, która padła, jego matka, dlatego został wychowany ręcznie. Samiec także padł, tam coś się wydarzyło niedobrego. Z Eweliną, z moją byłą partnerką, stwierdziliśmy, że może to być jakieś załamanie psychiczne czy coś takiego. Ten samiec po prostu zdechł. Sam z siebie, zdrowy, nic mu nie dolegało. Jak zdechła samica i po prostu siedział na celi na dole i po prostu cały czas był taki smutny. I potem na drugi dzień już widziałem, że po prostu gołąb leży martwy.
I tak się to skończyło. Ta sytuacja. Natomiast potomek jest po tych gołębiach. Potomek z gołębi Rajmund Hermes i razy ta samica Van de Plas. Tam takie gołębie się w rodowodzie tej samicy przewijały. Bardzo dobre. Gołąb wywodzi się z hodowli mojego kolegi Zbigniewa. Wywodził się, ta samica wywodziła się. No i oczywiście potomek też ma krew tej samicy, więc myślę, że to będzie jakiś dobry materiał na przyszłość. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Także to dzisiaj, moi drodzy, na tyle. Mam jeszcze kilka zajęć, kilka spraw do załatwienia. Chciałbym to dzisiaj tak zakończyć. Cieszy mnie to, że gołębie przyszły. Leczymy tego rozprutego naszego przyjaciela <laughs> i zobaczymy, jak będzie dalej. Gołąbek już wyszedł sobie. Siedzi sobie gdzieś tam na dachu, widziałem, siedział i może już nawet sobie polata troszkę. Tak to, moi drodzy, wygląda. Także to dzisiaj na tyle. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka za tydzień w czwartek. Jak zawsze śledźcie kanał, subskrybujcie, jeżeli ktoś nie subskrybował. I jeżeli ktoś jest zainteresowany oczywiście suplementacją ziołową, to zapraszam do mojego sklepu. Link będzie pod filmem. Także to wszystko. Pozdrawiam, dobry lot, wszystkiego dobrego, miłego dnia.